Z Ewangelii według świętego Marka. Tylko jeden chleb mieli ze sobą w łodzi. I tyle wystarczy. Jeden chleb, Jezus Chrystus, Eucharystia, wystarczy, żeby mieć cały świat, cały pokarm świata, całą radość świata, całe życie świata. Jeden chleb w łodzi, żeby nigdy nie wyruszyć na połów, nie wyruszyć w drogę bez Jezusa. A wtedy, jeśli Jezus jest z nami, ten jeden, jedyny ważny chleb, to jesteśmy bezpieczni i mamy wszystko, czego nam potrzeba. Do zobaczenia jutro.